Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na czytaniu tygodniowym od 14 do 20 marca bieżącego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i patrzymy, moi mili, co tam nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, 7 denarów. Wtorek, słoneczko. Środa, 4 buławy. Czwartek, cesarz. Piątek, 9 kielichów. Sobota, król buław. I niedziela, 8 mieczy. W tle czytania mamy 5 buław. No zobaczcie, takie piękne karty, a ta piątka buław, no tutaj jakieś wyzwanie, musicie się zmierzyć z jakąś trudną sytuacją. Albo zmotywować się, zmobilizować do czegoś. To jest też taka informacja, żeby wewnętrznie gdzieś tam się zebrać w sobie i mieć odwagę, żeby ruszyć do przodu, zmierzyć się z jakąś nawet ciężką, trudną sytuacją, tak? Może być jakieś zamieszanie, może być w tym tygodniu jakaś walka o to, żeby udowodnić swoje racje, kogoś do czegoś przekonać, bądź poradzić sobie z konkurencją i po prostu no, przebić się, tak? Przez tą ścianę, która tutaj nagle na naszej drodze do celu, do pewnych możliwości, do pewnych drzwi, które otwierają nam kolejne jakieś szanse, trzeba się niestety przebić. Ale ogólnie bardzo spokojny, bardzo fajny tydzień. Poniedziałek 7 denarów, więc tutaj no, wodnik czeka na rezultaty wcześniejszych swoich działań. Jest w dobrym humorze, 7 denarów, jakieś pieniądze, na które czekacie, niebawem się pojawią, jakieś konkretne decyzje. Ogólnie nic większego, takiego poważniejszego nie powinno się wydarzyć w tym dniu. Raczej takie oczekiwanie, bierność na to, co już do tej pory żeście w swoim życiu zorganizowali, zainwestowali. Nie jest to dobry czas na załatwianie wszelkiego rodzaju spraw urzędowych, bo będziecie czekać. No chyba że lubicie stać w kolejkach, czy to do lekarza, czy to na zakupach, chcecie kupić coś konkretnego, no trzeba będzie albo poczekać, bo ktoś będzie musiał zrealizować zamówienie, ewentualnie odstać swoje. Więc jeżeli nie macie tyle czasu poświęconego na ten dzień, odpuśćcie sobie, tak? Ogólnie dzień taki pozytywny, widać, że wychodzicie z jakimiś nowymi propozycjami, no macie jakieś oczekiwania, na coś czekacie, ale też doglądacie swoich spraw, pilnujecie, pielęgnujecie To, co już udało Wam się osiągnąć. Osoby, które szukają pracy, być może czekają na to, że ktoś odpowie na Wasze zapytania. Wysyłaliście CV, było jakieś zaangażowanie, teraz po prostu czekacie na odpowiedź. Natomiast osoby, które mają już pracę, no cóż, robią swoje obowiązki, być może myślą o tym, żeby porozmawiać z szefem o podwyżce, być może jakieś dodatki, jakieś premie, które wcześniej były obiecane, niebawem mają wpłynąć na Wasze konto, więc tutaj no tak nowych obowiązków na pewno nie będzie, raczej czekanie na jakieś zbiory, tak? Co w relacjach? W relacjach spokój, denary to jest zawsze taka stabilizacja. No nie ma żadnych jakichś takich ani większych emocji, ani trudnych emocji, po prostu no, dzień jak co dzień. Być może wodnik czeka, aż partner coś zaproponuje. Być może czeka, aż partner bądź partnerka wróci z pracy, bądź od tygodnia nie widzieliście się i teraz czekacie, aż wreszcie będziecie mogli więcej czasu poświęcić sobie. Wtorek bardzo fajny dzień, naprawdę. Słoneczko, czyli zdrowie, witalność, pogoda ducha, świetny humor, jakieś dobre wiadomości, ogólnie szczęście, pozytywne wydarzenia, miło czas spędzony z dziećmi, z rodziną, bardzo dobre relacje w pracy, jakieś dobre wiadomości odnośnie spraw zawodowych i to jest dobry dzień na to, żeby właśnie iść na rozmowę kwalifikacyjną bądź przyjąć jakąś ofertę. Jest to karta dostatku, szczęścia, miłości, pozytywnie załatwionych wszelkich spraw. Niektóre wodniki w tym dniu być może spędzą dzień w domu, poświęcając swoją uwagę właśnie dzieciaszkom, ale to jest też praca z dziećmi u niektórych. No i ogólnie bardzo pozytywny dzień. Jeżeli macie jakieś, zwłaszcza trudne sprawy, których ciężko było tutaj zrobić jakieś postępy, to wtorek jest naprawdę korzystnym dniem, bo ta energia słońca będzie Wam dopingować, będzie Was pchać do przodu, no i sprawiać, że będziecie szczęśliwi i zadowoleni. To znaczy, że każdą sprawę powinno się pozytywnie załatwić. W pracy świetne relacje, może być podwyżka, mogą być jakieś dobre wiadomości, może szef Was zaprosi i powie, że bardzo docenia Waszą pracę, pochwali Was, może da jakąś nagrodę, podwyżkę, premię. Bardzo fajna karta i naprawdę wtorek będzie takim super dniem dla wodnika. W relacjach, w związkach też bardzo dobrze, miłość, wsparcie. Ktoś z rodziny może Was odwiedzić, ewentualnie zadzwoni, zapyta, co tam u Was słychać. Więc naprawdę taki fajny, pogodny dzień. W środę mamy 4 buławy. Tutaj znowuż rodzina, taka stabilizacja, planowanie jakiegoś wydarzenia rodzinnego, więc tutaj właśnie być może ktoś do Was zadzwoni, zaprosi na jakąś komunię, chrzciny, wesele.
W pracy, w firmie wszystko dobrze. Te wodniki, które starały się o pracę, mam nadzieję, że już od czwartku rozpoczną pracę, więc na razie macie takie wsparcie w rodzinie, jesteście dobrej myśli, pozytywne nastawienie. No czwórka to jest stabilizacja, tak? To jest też takie poczucie bezpieczeństwa. Ogólnie w domu i przy najbliższych będziecie się w środę czuli najlepiej, więc raczej gdzieś tam po pracy nie będziecie nigdzie wychodzić, ani żadne zakupy, ani żadne spotkania. Natomiast ktoś może odwiedzić wodnika, tak? Nie wiem, może któreś z waszych dzieci ma imieniny, urodziny, bądź jakiś jest jubileusz, jakaś rocznica, ewentualnie na jakieś spotkanie. Ale to raczej ktoś do was niż wy gdzieś tam mielibyście wyjść. Bardzo fajny, spokojny kolejny dzień. Sprawy domu i rodziny w tym dniu warto pozałatwiać. Myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu. Te wodniki, które też myślą o przeprowadzce, o zmianie mieszkania, domu bądź budowie, tutaj też jakieś pozytywne informacje odnośnie spraw urzędowych, więc jeżeli czekaliście na jakieś zezwolenia, pozwolenia, na jakieś decyzje, myślę, że w tym tygodniu takie dokumenty powinny do Was spłynąć. W czwartek cesarz, więc tutaj naprawdę, no, te wodniki, które myślały o awansie, na pewno ten awans będzie. W piątek będziecie go opijać wśród najbliższych. Natomiast cesarz to mogą być też jakieś sprawy urzędowe, jakieś sprawy sądowe. Pozytywnie oczywiście dla Was zakończone, jakieś korzystne wyroki. Spotkanie z mężczyzną po 50, zodiakalny baran, ale to jest też Wasza karta, gdzie będziecie asertywni, stanowczy, pewni siebie. No cesarz i cesarzowa to jest oczywiście fajne takie, można powiedzieć, i stanowisko pracy, i ułożenie spraw życiowych. Wiem, wszystko mam pod kontrolą. Jestem szczęśliwy, jestem odpowiedzialny, mam świadomość tego, kogo mam przy sobie, co mam i niczego mi nie brakuje, jest mi dobrze. W tym dniu może u niektórych pojawić się jakaś kontrola też, bądź jakieś wezwanie, być może do urzędu, żeby złożyć jakiś dokument, ale nie martwcie się, wszystko pozytywnie zostanie rozpatrzone, więc tutaj no, macie po bokach bardzo dobre karty, więc to jest dobra informacja. Te wodniki, które przystępują do jakichś egzaminów bądź jakichś ważnych rozmów, negocjacji, ewentualnie będą przedstawiać jakieś projekty, nawiązywać współpracę z jakąś większą firmą, przedsiębiorstwem, no to tutaj też naprawdę powiedzie Wam się. No i jest to też karta odpowiedzialności za dom, za rodzinę, za dzieci. Niektórzy panowie wodniki być może w tym dniu mają pod opieką swoje pociechy i tutaj jakoś zorganizują im po pracy czas, może jakieś dodatkowe zajęcia, forma sportu, rozrywki, tak żeby po prostu zaciekawić i dać jakiś przykład no, młodszemu pokoleniu. Kochani, w piątek mamy dziewiątkę kielichów, <laughs> bardzo fajny, kolejny udany dzień.
No, wodnik będzie z czegoś dumny, będzie tak szczęśliwy, zadowolony, coś udało mu się pozytywnie załatwić. Tutaj jakieś będą naprawdę profity, udane na pewno spotkania, udane wszelkiego rodzaju transakcje, w pracy świetny humor, serdeczna, fajna atmosfera, dobre wiadomości też w tym dniu mogą dotrzeć do wodnika. Ogromna sympatia, tak? Czyli tutaj naprawdę wodnik nie ma problemów z nawiązywaniem znajomości, jest lubiany, ale też troszeczkę widać, że będzie patrzył na siebie w tym dniu. Być może kupicie sobie coś ładnego, być może pozwolicie sobie na to, żeby dobrze pojeść w tym dniu, popić, może organizowanie jakiejś imprezy, bądź razem z przyjaciółmi gdzieś wyjdziecie do restauracji, do jakiegoś klubu, zabawić się, świętować właśnie, celebrować jakieś dobre wydarzenie. No tutaj być może jakieś sukcesy, które w tym tygodniu wodnik osiągnął. Fajny, pogodny, serdeczny dzień. Zdrowie na pewno będzie Wam dopisywać, więc tutaj korzystajcie ile możecie. Jesteście teraz szczęśliwi, jesteście naprawdę teraz spełnieni. Niech ta energia jak najdłużej Wam towarzyszy. No i co w sobotę? W sobotę mamy Króla Buław, czyli tutaj znowuż może być spotkanie z tym zodiakalnym baranem, albo lwem bądź strzelcem. Natomiast no, Król Buław to jest takie zarządzanie, tak? Dysponowanie tym, co mam, jakieś prace fizyczne, jakiś nadzór. Jeżeli macie własną firmę, tutaj w tym dniu wodnik będzie wszystko starał się sam osobiście dopilnować, wydawać jakieś polecenia, sprawdzać, kontrolować. Co jeszcze? Jest to też dawanie przykładu, tak? Czyli jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś pomocy bądź chce się Was czegoś poradzić, jak najbardziej wodnik będzie tutaj służył pomocą. No ale przede wszystkim praca, dużo obowiązków. No, Król Buław to jest ktoś, kto ma ogromną wiedzę, doświadczenie, umiejętności, rozwija się, jest świadomy swojego talentu. No i, że tak powiem, działa, tak? Co w relacjach? Być może też wspólne jakieś czynności, gdzieś jakiś wyjazd bądź prace fizyczne. Idzie wiosna, może czas w ogródku gdzieś tam grządki przekopać. Ale to jest też karta, gdzie być może no, wodnik raczej będzie tym dyrygentem, czyli będzie pokazywał palcem, co należy wykonać. Nie wiem, może jakąś firmę zatrudniacie, może właśnie jakiś remont, czy właśnie jakieś prace i będzie właśnie wydawał polecenia. No chyba że po prostu macie partnera takiego fajnego, pracowitego, złotą rączkę, który będzie umiał wiele rzeczy w domu naprawić, czy właśnie w ogrodzie gdzieś tam zrobić, no to razem będziecie tutaj sobie miło spędzać tą sobotę. Aktywny czas, tak? No nie, jak nie jakieś prace w domu, to być może jakiś sport, wycieczka, jakaś wędrówka, rower. No, miło spędzony czas w ruchu na świeżym powietrzu. Natomiast co w niedzielę? 8 mieczy. I tutaj nie wiem, nad czymś wodnik się zastanawia.
Mogą być bóle głowy, mogą być jakieś migreny, problemy z bezsennością, jakieś koszmary. I 10 mieczy. No nie wiem, czy chcecie posiedzieć w domu, czy są jakieś problemy, są jakieś zmartwienia, pojawiają się jakieś informacje. Tak jakby wodnik nad czymś musiał się zastanowić, jakiś temat przemyśleć, bo strach, obawa przed czymś. 7 buław. No jakieś chwilowe problemy, bądź nie wiem, może ktoś atakuje wodnika, może ma do niego jakieś pretensje. Ewentualnie wodnik zastanawia się, jak sobie poradzić z chwilowymi jakimiś problemami, ale skąd te problemy, jak tutaj naprawdę taki tydzień fantastyczny? Król denarów. No to może dotyczyć koziorożca, byka bądź panny, czyli waszego męża, partnera, ale być może też jakichś spraw finansowych, ewentualnie w jakiejś inwestycji. Tak jak powiedziałam, być może tutaj w planach macie zmianę mieszkania bądź budowę domu i tutaj no wodnik w niedzielę będzie się nad tym zastanawiał, a być może no nie może podjąć decyzji, dopóki pewne sprawy, którymi właśnie tutaj na razie musi się zmierzyć, nie zostaną uregulowane. W niedzielę posiedźcie w domu, odpoczywajcie. No i faktycznie te miecze mogą sugerować, że jakiś ból głowy, jakieś migreny, przemęczenie, niewyspanie spowoduje, że może dzień wcześniej żeście się przeforsowali troszeczkę fizycznie i teraz w niedzielę po prostu trzeba odpocząć, tak? Jakieś wiadomości mogą być też od ojca, więc tutaj jeżeli coś Was zaniepokoi, no starajcie się na spokojnie, rozmawiając z partnerem bądź partnerką, analizując wszystko, znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji i bez jakichś niepotrzebnych emocji, tak? Może chodzi o finanse, a może chodzi o zdrowie, ale tutaj jakiś właśnie starszy mężczyzna, który może symbolizować właśnie ojca bądź męża, partnera, być może będzie właśnie odgrywał jakąś dużą rolę w tą niedzielę. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo znak ascendentalny. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.